Witam Was po dłuższej przerwie. Dziś wracamy z magazynem modelarskim nit. Tym razem tematem przewodnim tego programu będą kalkomanie. Na rynku jest wiele dostępnych zestawów przeróżnych kalkomanii, dodatkowych yy, oznaczeń do różnych pojazdów yy, oraz yy, do samolotów oczywiście też. Yy, chciałbym również pokazać w tym odcinku suche kalki. To jest coś bardzo ciekawego. Oczywiście, żebyście dobrze mogli tym razem mnie zobaczyć, yy, przybliżymy troszkę widok. Yy, pokażę również, jak kalki położyć oraz jak je zabezpieczyć po nałożeniu, żeby nic się nie uszkodziło, oraz pokażę alternatywne, e, że tak powiem, rodzaje oznaczeń. Tutaj w tym wypadku blaszki fototrawione. Więc zapraszam bliżej. Ok, więc jesteśmy bardziej widoczni. Teraz tak. Przede wszystkim zaczniemy od tego, że aktualnie mamy takie dwa główne rodzaje kalkomanii dostępnych. Są to kalki wodne, czyli musimy je wyciąć, zamoczyć kil- przez kilka sekund w wodzie letniej i dopiero nakładamy na model, oraz kalkomanie tak zwane suche. To jest ich właśnie przykład. Są bardzo fajne. Praktycznie, że tak powiem, nie potrzebują żadnego, żadnych, żadnych płynów. Można je po prostu nałożyć na model i, i na tym zakończyć pracę, ale oczywiście pokażę Wam wszystko, co jest, jak, jak z nimi, że tak powiem, działać. Ok, ale zaczniemy od początku. Tutaj jest przykład kalkomanii tak zwanych zestawowych z modelu. Jest to model z modelu, są to kalki z modelu K W. Zobaczymy. Oczywiście są świeże, nieotwierane. Polecam oczywiście matę do cięcia, jeżeli ktoś nie chce zniszczyć biurka, tak jak ja. O, i tu mamy fajny przykład. Ok, tu mamy te kalki. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. O, widać. Jak widzicie, mają taką błyszczącą obwódkę, są kalki są świecące. O, tutaj fajnie widać.
To jest generalnie mankament, jeżeli chodzi o łączenie, powiedzmy, napisów. O, pomiędzy napisami są takie szerokie połączenia i z tym później może być problem. Jeżeli kładziecie kalki, no w wypadku takich, powiedzmy, troszkę można coś powalczyć, nie za dużo. Trzeba kalki wycinać po, krawę-, po krawędziach liter, czyli równiutko z, z literami. Problem y, polega na tym, że jeżeli położycie taką kalkę i powiedzmy ta kalka jest dosyć słaba, ja akurat tych kalek z tej firmy nie lubię, bo właśnie są dosyć na dosyć grubej folii drukowane. Jeżeli je położycie i powiedzmy może być tak, że kalka, ta, ta folia się tak bardzo nie rozpuści i będzie widać po prostu pogrubienie, jakby to była naklejka, bardziej, bardziej będzie wyglądało jak naklejka na modelu, a nie kalka. Dlatego warto poobcinać sobie te wszystkie krawędzie zbędne, prze-, przeźroczyste. No i później zabezpieczyć płynem. Choć mówię, no takie kalki są, są słabe. Warto również e, kalki e, z modeli, które tam kiedyś już użyliście, które zostały, warto sobie gdzieś przetrzymywać. To jest właśnie mój skarb, czyli ja tutaj trzymam ho, bardzo dużo różnych zestawów kalkomanii, które używałem, które mi gdzieś pozostały. Wa-, warto po prostu to gdzieś trzymać na boku, bo przydają się po prostu do różnych tam oznaczeń. Standardowe kalki, no macie tutaj cały szereg teraz dodatkowych zestawów. O, mamy, mamy zestaw z Afryki. Z, oczywiście to jest kalka, nie wiem jakiej to jest produkcja. O, Singapur, no to dobra. Są to kalki, jak to się mówi, dodatkowe. Możemy wykonać, powiedzmy, pojazd gdzieś tam osadzony w historii dzięki, dzięki tym kalkom. No, kalki takie są, powiedzmy, w cenie, ja wiem, około dwudziestu złotych. No, powie-, no, jeżeli chodzi o taką ilość, no to, to powiedzmy, że jest dużo, ale jeżeli chcemy coś oryginalnego wykonać, to warto zakupić. Są również oczywiście polskie produkcje. Tu jest fajny zestaw Toro Models do polskich Hammerów w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. Kalki fajne, no i oczywiście można coś w naszych barwach zrobić. Czesi również produkują bardzo wiele zestawów Bison Decals. Bardzo fajne zestawy. Jeżeli będziecie kiedykolwiek kupować, warto zwrócić uwagę, jeżeli macie taki arkusik kalkomanii, on jest zawsze na wierzchu, dobrze widoczny. Zwracajcie uwagę, żeby folia, która otacza kalkomanię, nie była pożółknięta. Jeżeli jest pożółknięta, kalki się będą nakładały fatalnie, e, mimo płynów i asysty różnych podkładów i tak dalej, będą po prostu słabo wyglądać na modelu, więc raczej nie warto.
No, jest tego bardzo dużo różnych rodzajów, są fajnie oznaczone, opisane po angielsku oczywiście, ale no, łatwo to przetłumaczyć, wiadomo. Translatory i tak dalej, można sobie bez problemu poradzić, jak ktoś nie zna angielskiego. E, bardzo duże, rzadkie bardzo malowania pojazdów. Ja oczywiście mam praktycznie wszystko niemieckie, ale są, są do różnych, przeróżnych pojazdów. O, bardzo ładne kalkomanie. Pokażę bliżej. Są oczywiście nawet o, po kilka, pil-, kilka arkuszy tych, e, kalkomanii. Tu mam, e, do Panzer dwa, trzy i cztery w malowaniach rumuńskich, Finlandii, Węgier i Słowacji. Proszę bardzo, jakby ktoś nie widział, bardzo fajne, też polecam. Ok, co do suchych kalkomanii, to są przykłady, są to fajne, zazwyczaj jakieś rzadkie bardzo oznaczenia. Oni robią takie kalkomanie e, unikalne właśnie. O, coś takiego, to są niemieckie oznaczenia. Dokładnie e, dywizji piechoty. Bardzo fajne. No i tak, taką kalkę należy wyciąć z arkusika. Stroną, którą przykładamy do modelu, jest strona ta nienadrukowana, powiedzmy nie ma, nie ma tej grafiki głównej, o, to jest strona prawidłowa. Czyli bierzemy sobie taki arkusik. To akurat nie będzie tak widać, ale to jest coś takiego, to jest strona, którą, która będzie widoczna na modelu. I potrzebna nam jest taśma maskująca. I w zależności od tego, ile mamy miejsca na modelu, musimy sobie taki odpowiedni odcinek tej taśmy uciąć i doklejamy stroną, że tak powiem, tą kolorową na taśmę, czyli tą stronę, ten tył mamy tutaj widoczny od strony klejącej taśmy. I momencik, bo kurwa mać. Ok, co dalej? Taki kawałeczek taśmy musimy sobie nałożyć na model. No nie musi to być oczywiście model, możemy to nałożyć na coś innego. Ja wam pokażę na kawałku może plastiku, kurwa mać.
No ja, ja mam tutaj, pokażę wam na kawałku plastiku. Przyklejamy sobie. Tu jest bardzo ważne, żeby równo nakleić. Tu dobrze, dobrze jest o tyle, że przez taśmę po prostu widać i no widać, jak możemy to dobrze zrobić. I super ważna rzecz, ołówkiem rysujemy sobie po tej taśmie, tam gdzie jest kalka, dociskając. Nie musimy oczywiście rysować, nie musimy nawet tego robić ołówkiem, czymś, co po prostu nam przygniecie tą kalkomanię. Później sobie możemy częścią albo ołówka docisnąć. No trzeba troszkę energii w to włożyć przez kilka chwil. Mam nadzieję, że to się uda na polistyrenie. Jest niepomalowane, ale myślę, że ta kalka się przyczepi. No i teraz kolejnym ważnym etapem jest odklejanie. Musimy to zrobić bardzo powoli, delikatnie. Z tym, że taśmę to sobie możemy już szarpnąć. A tu musimy robić to bardzo powoli i mamy super oznaczenie. Jak widzicie, nie ma żadnych przebłysków, nie ma żadnej poświaty. Jest to dokładnie nadrukowana kalka na tym papierku, więc tu nic nie musimy robić. O, mogę przejechać palcem, nic się nie dzieje. Drugim rodzajem kalkomanii są kalki wodne, czyli takie, które mamy w modelach. Tu Wam pokażę, jak taką kalkę nałożyć. Wycinamy również ją z arkusza, odpowiednią kalkę. Tu nie trzeba nic podklejać. Taką kalkę trzeba zamoczyć przez kilka sekund w wodzie i odczekać następne kilkanaście sekund, żeby ją położyć. Wybieramy oczywiście tam miejsce, tutaj damy na kabinie R S O. I teraz do akcji wkraczają płyny do kalkomanii. Jest wiele różnych płynów dostępnych na rynku. Ja używam mister Mark Setter i Softer, czyli płyn pod kalkę i płyn zmiękczający tam już jak nałożymy kalkę. Oczywiście jest wiele różnych, ten płyn występuje pojedynczo jako jeden już. Są jeszcze Micro Set i Sol Microscale'a, bardzo dobre też płyny, ale aktualnie ten, z tymi najlepiej mi się przynajmniej teraz pracuje. No i sobie odkręcamy taki płyn i w miejsce tutaj nałożenia kalki smarujemy troszkę. Kalkę ściągamy delikatnie pensetą. O, jeżeli już schodzi, sobie ją ściągamy I nakładamy w wyznaczone wcześniej miejsce. O, jeżeli mamy, tu jest dobry przykład, mamy nierówne krawędzie, a, a kalka odstaje, to dzięki właśnie płynom ona do, dokładnie przylgnie do powierzchni nierównej, także nie będzie problemu. I to właśnie e, pierwsza faza. Drugą fazą jest e, posmarowanie kalkomanii już nałożonej tym drugim płynem, żeby ją tutaj już zamocować ostatecznie. Tu też chwilkę odczek-, trzeba odczekać. O, trzeba tego obficie nałożyć, nie ma co oszczędzać. I kolejna, ostatnia już faza jest to, e, że tak powiem, przygładzenie kalki patyczkiem do uszu. Ważne, żeby był wilgotny. I wzdłuż tej nierówności, która nam tu występuje, trzeba kilkakrotnie przejechać po kalkomanii. Kiedy już to zrobimy, kalka idealnie przylega do tej powierzchni. Teraz wystarczy spryskać to jakimś lakierem zabezpieczającym, Sidoluxem, i taka kalka jest gotowa do dalszych prac nad naszym modelem. No i dodam też na koniec, jeżeli chodzi o kalkomanię, oznaczenia ogólnie. Tu mamy przykład blaszki fototrawionej do modelu dołączonej. Yy, taka blaszka jest też nawet dobra i dosyć prosto można to wykonać. Wycinamy sobie dany tam element większy, bo to są raczej większe elementy. Tu mamy akurat przykład o jeden, dwa, trzy, cztery A B. To jest jedna blaszka i taśmą maskującą z-, z-, zaklejamy sobie ten dane, dane elementy, których nie użyjemy. Powiedzmy tu A, B i jeden, dwa, trzy i czwóreczkę sobie zostawiamy. Przykładamy do modelu i pryskamy farbą. Odstawiamy i też mamy bardzo, bardzo dobre oznaczenie. Oczywiście można też, też oznaczenia malować ręcznie. Tu jest przykład mojego modelu, który robiłem na konkurs w Bytomiu. Specjalnie na wizytę Miga zrobiłem sobie taki napis e, Mig was here i to zrobiłem ręcznie białą farbą, e, Pactrom, pędzelkiem. Oczywiście takie napisy jest dosyć prosto namalować. Troszkę bawiłem się również ręcznie. E, spróbowałem zrobić logo A K, no wyszło tak jak widać, szału nie ma. E, jeszcze od szablonu od, od, przymalowałem, od, to zamalowałem e, sobie znaczek taki radioakty-, no, radio, radiacji tutaj z przodu, z tyłu, tak żeby było, bo to jest oczywiście malowanie z kosmosu, raczej hecery z nazwą A K i napisami Miga nie, nie jeździły, więc to jest taki dodatek.
No i to jest tyle, jeżeli chodzi o kalkomanię. Także pamiętajcie, uważajcie na słabsze kalki. Jeżeli widać, że folia jest gruba, omijajcie je szerokim łukiem. Szczerze Wam doradzę, że z takich kalkomanii, które są chyba najpopularniejsze w modelach i same modele są dosyć popularne, są to modele Italeri. Kalki są bardzo dobre. Praktycznie każdy płyn z nimi współpracuje, bo niestety nie ze wszystkimi tak jest. Bardzo dobrze się nakładają, warto sobie zostawić, jeżeli jest jakiś większy arkusz albo który, któryś arkusz, którego nie użyjemy, to warto go zostawić i użyć powiedzmy na innym modelu. Są drukowane na bardzo cienkiej folii i, i są po prostu według mnie przynajmniej najlepsze, jeżeli chodzi o takie standardowe kalkomanie. No i to tyle, jeżeli chodzi o kalkomanię. Zapraszam dalej. Dzisiaj w nowościach troszkę mniej plastiku, a więcej chemii. Zaczniemy oczywiście od plastiku. Dwie nowości prosto z Chin w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. Są to pojazdy B R D M. Tu mamy model z wyrzutnią, drugi model, który wyszedł, jest z wieżyczką z działkiem. Są to nowe modele firmy S-Model, właśnie tak jak wspomniałem, z Chin. W pudełku znajdziemy dwa modele. Oba, no to dwie takie same powiedzmy ramki. Koszt takiego modelu, takiego pudełka to około siedemdziesiąt złotych, czyli mamy za siedemdziesiąt złotych mamy dwa modele w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. Jak widać, mamy tutaj dwie identyczne ramki. Otwieramy, żeby się lepiej przyjrzeć jednej. O, jak widać, model jest, model jest dość prosty, yy, ale przy tym ładnie wykonany. Detale są bardzo ładne, widać, że jest to nowy wypust, yy, także według mnie warty polecenia. Yy, wygląda to wszystko ładnie. Yy, w każdym z zestawów znajdziemy blaszkę fototrawioną, bardzo przejrzystą instrukcję, dokładnie rozrysowaną krok po kroku, schemat malowania, oczywiście instrukcja jest kolorowa, co jest wielkim plusem. Dosyć ciekawe kalkomanie, jest dosyć dużo oznaczeń. Kalki już zdążyłem sprawdzić na innym modelu z tej firmy, także dobrze się nakładają, nie ma żadnych problemów. Także no, modele warte polecenia. Ocena cztery na pięć.
Troszkę, jak wspomniałem, nowości. Coś nowego dla modelarzy, malarzy, że tak powiem. Mamy tutaj zestaw sześciu farbek akrylowych Italeri. To jest nowość. Od niedawna Italeri zaczęła wypuszczać na rynek właśnie farby, a to jest jeden z pierwszych zestawów. Z, oczywiście z grafiką przewodnią Tygrys pierwszy. Mamy tutaj sześć farbek po dwadzieścia mililitrów każda. Opisane, oznaczone. Bardzo wygodny dzióbek do, na-, do nalewania do aerografu. Farby również już zdążyłem sprawdzić, bardzo dobrze się nimi maluje, więc jest to produkt według mnie godny polecenia. Tu mamy zestaw oczywiście z drugiej wojny światowej, są to kolory armii niemieckiej, takie jak Flat Gun Metal, Gloss White, Panzer Schwarzgrau, Flat Panzer to jest Dunkelgelb czterdzieści trzy, Schokoladen Brown i Olive Green czterdzieści trzy, czyli standardowe kolory armii niemieckiej. Drugim nowym zestawem jest zestaw do malowania A K Interactive. Tu mamy zestaw właśnie również tematem przewodnim jest Tygrys. Malowanie niemieckie, kolory niemieckie z trzydziestego siódmego do czterdziestego czwartego roku. Kolory są tutaj opisane, oczywiście pudełko jest ładne, kolorowe. To jest bardzo, bardzo dobre i to, co mi się najbardziej podoba, czyli grafiki, przykłady malowania i użycia tych kolorów. Jak widać, świetnie są zrobione, bardzo, bardzo lubię takie opakowania, bardzo mi to po prostu wpływa na estetykę i odbiór całego opakowania, jak i produktów. Farby również już testowane. Myślę, że są warte zakupu, zwłaszcza kolory są bardzo dobrze dobrane. To jest kolejna nowość. I coś takiego, nie jest to pasta do butów ani kawior, choć pudełko może mylić. Mamy, uwaga, z M I G Productions, czyli pierwszej firmy Miga Jimeneza. Dodam, że to jest druga firma Miga Jimeneza, A K Interactive już była również. Tak się dziwnie dzieje. Yy, mamy błoto. Otwieramy sobie taką puszeczkę i mamy gotowe błoto. Teksturkę, jak widać, mamy jakieś tam granulki piasku i tak dalej. Jakiegoś takiego zapachu nie ma, nie śmierdzi, można nakładać. Jak sprawdziłem, wystarczy to nałożyć na powiedzmy kawałek plastiku czy czegoś, nie trzeba nic skleić, to dobrze przylknie, wyschnie i mamy takie gotowe mokre błotko. Są różne, jakby można powiedzieć, tekstury tego, delikatniejsze, bardziej grubsze. Kolor, który ja tutaj pokazuję, to jest Sub-Sahara Wet Mud, czyli mokre błoto.
Taka średnia teksturka, tak mi się wydaje przynajmniej. O, puszeczka bardzo wygodna. Pojemność tutaj jest siedemdziesiąt pięć mililitrów. Myślę, że starczy i przyda się na pewno. W którymś z programów to przetestujemy, zobaczymy, co to jest. I to jest na tyle, jeżeli chodzi o nowości w tym programie. Również w tym programie zaczniemy sobie cykl recenzji, przeglądów prasy modelarskiej, bo to też jest ważne i dosyć lubiane przez modelarzy, jak przynajmniej zauważyłem. Zaczynamy od czegoś nowego, co niedawno się mamy tutaj. The Weathering Magazine z A K Interactive. Wkrótce będzie wydawany, mam nadzieję, przez, bezpośrednio przez Miga Jimeneza i jego składzik, bo różne dziwne rzeczy się ostatnio działy z A K Inter-, w A K Interactive, także to jest coś takiego i na pewno będzie już wkrótce wydawane, na pewno nic się nie stanie i będzie dalej wydawany. Tu mamy numer, <clears throat> numer pod tytułem Błoto, temat przewodni Błoto, wydawany oczywiście w języku polskim przez Quick Wheels tam. Dosyć fajnie to wszystko wygląda. Kilka błędów w tłumaczeniu. No niestety, no nie, nie zawsze wszyscy znają jakieś tam takie skróty modelarskie, no ciężko to przetłumaczyć, jeżeli, jeżeli się dwadzieścia cztery na, godziny na dobę w tym nie siedzi, ale no wiadomo, da się wy-, przeczytać i można zrozumieć wiele. No i tak, co tu mamy? Oczywiście pani jest jak zawsze jakaś ładna. Tu są współpracownicy, czyli kto tam artykuły robił i tak dalej. Kolejna pani, tu znajdziecie dużo pań. Ja oczywiście z przymrużeniem oka, oka patrzę na takie panie, bo żona czuwa z wałkiem w ręku. Może teraz już nie te czasy, że z wałkiem, ale na pewno coś twardego może mieć. No i tak, mamy dużo różnych y, przykładów wykonywania błota. Y, dodam, że jest też y, y, aspekt, aspekt, może nie aspekt, ale wizytówka z Polski. Na pewno znajdziecie na samym środku, jak ja to mówię, na łączeniu, y, artykulik od nas. O, to jest Tygrys, y, Tygrys jeden. Y, pochwalę się, że mojego autorstwa. Nie lubię się chwalić, ale trzeba. Ym. No i tak, macie dużo, dużo fajnych recenzji, fajne pantery w małej skali. Krok po kroku pokazane w przeróżnych, na przeróżnych modelach przeróżne techniki wykonywania błota na pojazdach, na pojazdach cywilnych, na czołgach, na podstawkach. Dużo grafik, dużo fajnych zdjęć, rewelacyjny materiał. Tutaj Wubaina to jest bardzo dobry modelarz z Azji.
Polecam, ten artykuł jest świetny. No i cóż mogę powiedzieć więcej, zapraszam do kupowania tych gazetek. Przyda Wam się dużo fajnych porad. Na pewno czegoś się też dowiecie. I to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomogą Wam moje porady dotyczące kalkomanii i na problem nałożenia kalkomanii i wyboru najlepszych kalkomanii nie będzie stanowił dla Was żadnego problemu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.